Jasne, odparł elf bez emocji, podchodząc do mapy. Chwilę popatrzył na nią, po czym dodał. Najważniejszym aspektem ekstrakcji jest ucieczka. Na tym powinniśmy się skupić przede wszystkim. Trudno się nie zgodzić. Jednak nauczony doświadczeniem wiedziałem, że gdy dochodziło do tak zwanej burzy mózgów, należało być cierpliwym. Trzeba dać ludziom się wykrzyczeć. A gdy emocje ucichną i rozum dojdzie do głosu, można stworzyć prawdziwy plan. Nie inaczej było w tym wypadku, dlatego nie angażowałem się szczególnie. Mieliśmy jeszcze trochę czasu. Oczywiście bez przesady, jednak należy znać chwilę właściwą. Dałem im kwadrans, w trakcie którego i tak wyklarowały się najistotniejsze elementy naszego planu. Dopiero wtedy wkroczyłem i zmoderowałem dyskusję, podsumowując wszystko. Ostatecznie stanęło na tym, że Danwa z Razorem wpadną od zachodniego skrzydła, gdzie zrobią zamieszanie. W ten sposób obrońcy w południowym będą mieli fałszywe przekonanie, że nie wiemy, gdzie dokładnie są. Po stu osiemdziesięciu sekundach ja, Manta, Szkaradnica oraz Uri wpadniemy do zachodniego piętra, odcinając drogę ucieczki od dołu. Przyjmiemy na siebie główne uderzenie obrońców. W tym czasie Danwa zaskoczy ich, przebijając się od drugiej strony. Wistakowicz podłoży ładunki, wchodząc niezauważalnie od południowej strony. Wszystko to powinno wytworzyć dostateczny chaos, aby Razor przebił się i porwał nasz cel. Będzie miał na to osiem minut. Po tym czasie wycofujemy się ponownie tutaj. Razor ma udać się samotnie z celem do akwarium. Plan był naturalnie ryzykowny, ale i solidny. Co ważniejsze, Uri będzie cały czas z nami i nawet z wiedzą, jaką posiada, nie powinien powstrzymać Razora. Zakładając, że wszystko się powiedzie. Gdy ostatnie wątpliwości zostały rozwiane, uzbroiliśmy się w całą gamę różnorodnych broni, ładunków wybuchowych i lekkich materiałowych pancerzy, mających chronić przed ostrzałem z broni palnej. Tylko ja przyszedłem w pełni uzbrojony. W niecałe czterdzieści minut przyodzialiśmy się gotowi na natarcie. Pozostało tylko ustalić, jak dotrzemy na miejsce oraz odpocząć. Nie uważacie, że tak duża zamaskowana grupa może przyciągnąć uwagę?
Uri zadał sensowne pytanie. Jednak ten chaos, zwany Foltorią, był pozbawiony rozsądku. Nie, jeśli ma się po swojej stronie edukatorium, odparła pysznie szkaradnica. Generalnie była to prawda, ale dzisiaj nie będziemy się do tego uciekać. Są też inne sposoby. Sprostowałem, ponieważ miałem już przemyślane wcześniej, jak się tam dostaniemy. Do tej pory wiedziała o tym tylko Joanna, ponieważ ona to organizowała. Wynajęliśmy parowy dyliżans. Jeśli ktokolwiek nas zatrzyma, powołamy się na autorytet edukatorium. I uważasz, że nikt nas nie sprawdzi, gdy będziemy podjeżdżać tak blisko wysoko postawionych figur w Imperium? Oburzył się Uri. Na co tym razem ja się uśmiechnąłem. Nie doceniasz cynizmu tego miasta. Zaśmiałem się i poklepałem go po ramieniu. A teraz odpocznijmy trochę. Cała ekipa z werwą skorzystała z mojego cichego przyzwolenia na szydzenie z Uriego, który nie odebrał tego zbyt dobrze. Spędził większość swojego życia w hermetycznym środowisku naszego klanu, gdzie od dziecka zwracano się do niego z ogromnym szacunkiem. Moi towarzysze po około dziesięciu minutach i interwencji Joanny odpuścili mu. Nastawiliśmy alarmy w kieszonkowych zegarkach i zdrzemnęliśmy się niespokojnym snem. Zegarek zawibrował gwałtownie, a my powoli zerwaliśmy się na nogi ze swoich legowisk, które zrobiliśmy tam, gdzie popadło. Na krzesłach, podłodze i przy ścianach. Zeszliśmy na dół ubrani w antracytowo-czarne szaty. Kominiarki póki co trzymaliśmy w kieszeniach. O dziwo nawet Uri się przebrał. Przeszliśmy kilka ulic, gdzie czekaliśmy na wcześniej umówiony pojazd. To była szeroka ulica, przystosowana do tego rodzaju pojazdów. Nasz ubiór zapewne dziwiłby, gdyby nie fakt, iż byliśmy na tak niskim piętrze. Bandy mniejsze lub większe należały tutaj do normy. Po niecałym kwadransie podjechał zamówiony pojazd. Bardziej przypominał jakąś wojenną machinę, aniżeli cywilny transporter.
Na jednej stronie miał osiem stalowych kół otoczonych gumą. Sześć z tyłu i dwie z przodu. Kabina kierowcy była niemalże w pełni zakryta, nie licząc niewielkiego otworu, zza którego widać było zmęczoną twarz starszego mężczyzny palącego papierosa. Miejsce dla pasażerów było w stalowej klatce, komicznie wręcz kwadratowej. Wejście do niej prowadziło przez właz zabezpieczany dźwignią w kształcie koła, niczym na ogromnych morskich pancernikach. No co? Miało być tanio! Joanna odparła, widząc mój wzrok, po czym zwróciła się do mężczyzny, wręczając mu monety. To ja jestem ośmiorniczka. Kierowca zaciągnął się papierosem, którego ostentacyjnie wyrzucił na ulicę. Na przyszłość, dziewuszko, to wybierz prawdziwe imię. Bo u nas w centrali myśleli, że to żart. Wahałem się, czy przyjechać. Jasne. Manta uśmiechnęła się kwaśno. Odbezpieczyłem właz i weszliśmy do środka stalowego potwora, z którego długich rur wydechowych, postawionych na sztorc, cały czas wydobywała się para i dym. Ledwo wszyscy weszliśmy do środka, a pojazd gwałtownie zerwał się do przodu. Silnik zaryczał, a rdzewiejące podzespoły nieprzyjemnie zazgrzytały. Pomimo takiego startu, wlekliśmy się ślamazarnie. No cóż, ważne, że do celu. Jeśli materiał podobał się, gorąco zachęcam do subskrypcji. Subskrybowanie, oglądanie, komentowanie i dzielenie się moimi materiałami jest najlepszym sposobem na wsparcie mojej twórczości. Serdecznie dziękuję i zapraszam w kolejny czwartek.